Hej, w dzisiejszym filmie chciałabym Wam pokazać nowy sposób dekoracji, bo postanowiłam przygotować tort, który będzie wyglądał jak wazon pełen kwiatów. Kiedyś był koszyczek pełen róż i linka do niego zamieszczę na dole w opisie, bo darzę ten film wyjątkowym sentymentem, ponieważ był to taki pierwszy film, który sprawił, że no, zechciałam więcej robić kwiatów z kremu. Więc zamieszczę tego linka na dole w opisie i zapraszam Was, żebyście zobaczyli tamten film. Natomiast w tym filmie w wazonie pojawią się piwonie. Więc mam nadzieję, że spodoba Wam się sposób tej dekoracji. Koniecznie napiszcie mi na dole w opisie, co o tym myślicie. No i zapraszam Was do oglądania. Rozpoczynamy tak jak w przypadku większości moich tortów od przygotowania kremu maślanego i kwiatów. Ja akurat użyłam tutaj kremu maślanego na bazie włoskiej i linka do filmu o tym, jak go przyrządzić, oczywiście, tak jak zawsze, zamieszczę na dole w opisie. Pamiętajcie również, że nie musicie użyć akurat kremu na bazie włoskiej, bo możecie nie mieć termometru cukierniczego, więc możecie użyć kremu klasycznego albo na bazie szwajcarskiej. I linka również do tego znajdziecie na dole w opisie. Tam będzie po prostu link do playlisty i możecie wybrać sobie ten krem, który najbardziej Wam odpowiada. Uznałam, że na bolesławieckim wazonie najfajniej będą wyglądały kwiaty w stylu piwonii, więc i takie przygotowałam. I tak jak widzicie, to tutaj na tym krótkim filmie instruktażowym przygotowanie jest, no, wymaga odrobinę wysiłku, ale jeśli poćwiczycie, to na pewno Wam to w miarę dobrze wyjdzie. Ja użyłam tutaj trzech kolorów, żółtego do środka kwiatka, brzoskwiniowego i różowego do płatków.
I jak już kwiatki były przygotowane, to oczywiście odłożyłam je na talerzyk i wstawiłam do lodówki. Możecie również wstawić je do zamrażalnika, jeśli na przykład planujecie umieścić je na torcie następnego dnia. I jeśli jesteście zainteresowani, jak przygotować inne kwiatki z kremu, to zapraszam Was do linka w prawym górnym rogu ekranu. Tam znajdziecie inne kwiatki, które możecie przygotować z kremu. Chciałam, żeby tort, żeby właściwie ten wazon był zaokrąglony i na dole, i na górze, dlatego oprócz zwykłej foremki, ja akurat tutaj użyłam piętnastki albo dwudziestki, sprawdzę to i napiszę na dole w opisie, żebyście mieli pewność, to oprócz ym, tej foremki użyłam również foremkę w kształcie kuli, którą używałam wcześniej do poprzednich przepisów, ym, tak żeby można było ją połączyć w owalny wazon. Zresztą zobaczycie dalej. Przepis na ciasto, to właściwie na ten biszkopt klasyczny angielski znajdziecie w innym filmie. Nie chciałam przedłużać po prostu tego filmu, dlatego nie będę tutaj szczegółowo opisywać, co do niego włożyłam, ale wszystkie proporcje znajdziecie tutaj, a metodę wykonania w tym drugim podlinkowanym filmie. Po upieczeniu, a sprawdzamy to oczywiście za pomocą suchego patyczka, wyjmujemy nasze ciasta z piekarnika i dokładnie studzimy. Najlepiej jest je również po ostudzeniu schłodzić w lodówce, wtedy o wiele łatwiej będzie nam się oddzielało tą skarmelizowaną skórkę.
I w momencie, kiedy studzimy nasze ciasta, to możemy przygotować krem. I akurat, jak zwykle tutaj muszę się przyznać, że nie zmieniałam dużo, jeśli chodzi o smaki. Po prostu zmiksowałam mascarpone ze śmietanką i z cukrem pudrem. Będzie to po prostu biszkopt waniliowy z mascarpone oraz z konfiturą jagodową. Po ułożeniu tortu zrobiłam tak zwany crumb coating, czyli zamknęłam wszystkie okruszki, tak żeby się z tego tortu nie sypało i wstawiłam go do lodówki. Następnie postanowiłam zająć się dekoracją i tutaj pokażę Wam, że najpierw wzięłam się do tego źle, bo metoda, którą próbowałam na początku dekorować ten tort, okazała się bardzo czasochłonna i dosyć niechlujna. Więc pokażę Wam <laughs> na zasadzie, żebyście nie powtórzyli mojego błędu, a kiedy się zorientowałam, że nic z tego nie będzie, no to połączyłam te wszystkie dziurki, które nie wyglądały zbyt estetycznie i przeszłam dalej. <laughs> Czyli tak jak widzicie, lepiej jest y, połączyć y, tą całą niebieską masę, zostawiając ten wzorek na górze, y, ten taki falujący od tych kółeczek, a następnie najlepiej jest wziąć biały krem maślany i workiem z zakończeniem okrągłym możecie po prostu uciąć równo nożyczkami albo użyć okrągłej tylki metalowej, wyciskać starannie kółeczka.
Po wyciśnięciu wszystkich białych kropeczek, kuleczek, warto jest też dodać maluteńką niebieską kropeczkę na czubeczku, na środku każdej białej kropki, tak żeby zachować właśnie klimat bolesławieckiej ceramiki. Na samym końcu, jeśli będziecie jeszcze mieli siły, bo przyznaję, jest to bardzo pracochłonna dekoracja, możecie dodać jeszcze małe te zdobienia w tym białym pasku, który pozostał na środku. Tak przygotowany tort odkładamy do lodówki, żeby nasza dekoracja mocno stwardniała i żeby nie uległa zniszczeniu, jak będziemy ustawiać na niej kwiaty. I po około godzinie możemy również wyjąć nasze kwiaty z lodówki lub zamrażalnika i możemy je ułożyć na przygotowanej wcześniej dekoracji. Pamiętajcie, żeby to robić bardzo delikatnie, tak żeby niczego nie uszkodzić. I jak już ułożycie wszystkie kwiaty, to tylki do listków możemy użyć do tego, żeby wypełnić wszelkie dziurki i szczelinki, tak żeby to wszystko wyglądało naturalnie. I tak wygląda gotowy tort. Dajcie mi znać, co o nim myślicie. Czy w ogóle macie taką ceramikę u siebie w domu? Ja muszę przyznać, że jest całkiem sympatyczna i bardzo ją lubię. <laughs> Dzięki za oglądanie. Pa!